Panie, panowie, oceaniczny dzień dobry.
Dzień dobry.
Bliżej siebie, bliżej siebie.
Siebie i bliżej siebie.
Dzisiaj o rozczarowaniu. Odczarowujemy rozczarowanie. Każdy temat, który tutaj poruszamy w tym cyklu, oczywiście wynika z praktyki codziennej, z doświadczeń, z naszych własnych przeżyć. No i dzisiaj, co tu dużo mówić, dałem się wkręcić w rozczarowanie. Po prostu zaiskrzyło na linii.
Nie, nie ze mną tym razem.
Nie z Kasią. Była osoba trzecia, która nawet sobie nie zdawała sprawy, co się dzieje we mnie, bo to nie zostało jakoś zakomunikowane.
Mhm.
Interakcja była na odległość. Natomiast no, pojawiło się rozczarowanie, jakaś złość, roz, rozgoryczenie w pewnym sensie.
Mhm. No i to był taki e, mm, przyczynek do tego, żebyśmy rozwinęli tutaj swoją e, rozmowę i w zasadzie wrócili do tematu, który już poruszaliśmy kilkakrotnie, wielokrotnie, a nawet mogę powiedzieć, że był on e, integrowany, tak? Czyli poza całą rozmową przeszliśmy to do, też do pewnej praktyki, ale o tym jeszcze powiemy za chwilkę, co z tym w ogóle można zrobić.
Mhm.
No i możemy powiedzieć tak, że w ogóle skąd się bierze rozczarowanie, dlaczego nam się, y, czujemy się rozczarowani.
No tak, najpierw była ta złość, jak powiedziałem, ale potem było to zatrzymanie się, stop i jakby spojrzenie bardziej na chłodno mimo wszystko na sytuację.
No tak, ale jeszcze przed tym, jeszcze przed tą twoją złością był fakt, że czegoś oczekiwałeś, że czegoś spodziewałeś się, tak?
Tak? A no tak, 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 tak.
Bo to jest taka, wiecie, no to jest taka, takie koło, że oczekujemy czegoś, w związku z tym, jeżeli się to nie dzieje coś według naszego scenariusza, naszych wyobrażeń, pewnego, pewnego obrazu, do którego jesteśmy przywiązani, to właśnie czujemy się rozczarowani. No ale teraz tak, ponieważ tak, <laughs> ja nie ja.
No tak, to ja dopowiem, bo tu ja się, ja byłem rozczarowany, że, tak, że miałem pewną wersję wydarzeń. To się wszystko działo oczywiście w mojej głowie, była jakaś koncepcja. Wydawało mi się, że tak to powinno być, jak ja to widzę. Natomiast po fakcie zobaczyłem, że przecież ja nie mam danych na temat, jak ta sytuacja wygląda po tamtej stronie, która rzekomo była początkiem mojego rozczarowania. Nie, nie wiem nic, dlaczego, dlaczego sytuacja... To jest bardziej złożony temat niż, niż mi się wydawało początkowo.
Mm.
Bo mam tylko ogląd jednostronny.
Chociaż ja myślę, że no tak, ale mnie się wydaje, że nawet nie musisz wiedzieć, co tam się dzieje. Ważne jest, jak reagujesz na to, co tobie się wyświetla dla ciebie.
Mm.
Oczywiście, że potem jak znamy uwarunkowania tej drugiej strony, dlaczego coś się wydarzyło tak, a inaczej, albo dlaczego właśnie taka odpowiedź padła, to możemy sobie to jeszcze jakoś tam, może złagodzić to, tak, nasze zrozumienie albo nie, trochę podkręcić.
Mhm.
Natomiast y, najważniejsza jest to w ogóle nasza reakcja bez, bez względu na to, co się dzieje po tej drugiej stronie, jakie były przyczyny. To znaczy to wydarza się coś i my mamy to rozczarowanie.
Mm.
E, y, I zobaczcie, bardzo często też y, mamy mm, oczekiwania bardzo duże wobec samych siebie i czujemy się rozczarowani sami sobą w bardzo wielu sytuacjach.
Mm. Mhm. Mm.
Myślę, że każdy z nas ma takie doświadczenia, może nawet nie jedno. Może nawet jesteśmy bardzo surowymi sędziami wobec samych siebie, tak? Bo patrzymy na te wszystkie plany, których nie zrealizowaliśmy, na miejsca, do których chcieliśmy dojść i nie doszliśmy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mm.
I, i właśnie jesteśmy bardzo, bardzo surowi i rozczarowani samymi sobą. I teraz co się dzieje, jak jesteśmy rozczarowani? Yy, nakręcamy kolejne oczekiwania, które z dużym prawdopodobieństwem nie zostaną spełnione, bo jesteśmy właśnie w tej spirali i niejako nastawieni, że może się to nie udać. Gdzieś w naszym wewnętrznym systemie już się zapisał taki program, że to po prostu się nie może udać. Już tyle było tych, prawda, tych rozczarowań.
Mm. Mhm. Mhm. No i je powtarzamy, no bo jakby nie wyskakujemy z tego zaklętego kręgu i dopóki nie zobaczymy, że sprawa jest bardziej złożona w nas samych, tak, coś nas triggeruje, dopóki sobie nie uświadomimy, co to jest tak naprawdę, no to jest duża, duże ryzyko, duża <laughs> szansa, że będziemy powtarzać to, to, to rozczarowanie w sobie.
W nas samych. Mhm. Mhm. Tak.
A dlaczego rozczarowanie jest w ogóle niefajne? Dlatego, że bardzo nas angażuje emocjonalnie, energetycznie, prawda?
Mhm.
Zabiera dużo siły, nie pcha sprawy do przodu, prawda?
Mhm.
Jak, jak to zwykle z tymi negatywnymi emocjami.
Chyba że ktoś, nie wiem, ma takie podejście, że go to bardzo mobilizuje do dalszego działania, ale to też nie jest ten, powiedzmy, mo- można inaczej się e, e, dyscyplinować i mobilizować do, do działań.
Hmm?
Ale wróćmy jeszcze do tego, właśnie do tego, że no, najpierw jest oczekiwanie, potem jest rozczarowanie, jest ten zaklęty krąg. Jak możemy z niego wyjść? E, Dobrze jest sobie właśnie zatrzymać się i zobaczyć te wszystkie sytuacje, przypomnieć, przyjrzeć się, w których byliśmy rozczarowani. Zatem właśnie tam jest dużo, dużo, może być smutku, może być złości, może być gniewu.
Hmm.
Czujemy się niewystarczający wówczas, mamy też pretensje do kogoś, do siebie. Jest cały pakiet różnych emocji.
Hmm.
I jeżeli macie już to doświadczenie, jak i pracę ze sobą, umiejętność tego dialogu ze samym sobą, dobrze jest nawet z kartką papieru te Tę sytuację, sytuacją się przyjrzeć i popatrzeć z tej, na, na, na nie z tej pozycji obserwatora dzisiaj, tu ja gdzie jestem, z moją mądrością, z moją wiedzą na ten temat, po prostu poodpuszczać, jak to się mówi, te emocje.
Mhm.
Być może, no właśnie, zostawić za sobą te stare ścieżki. Jak jest temat do wybaczenia komuś, sobie, komuś innemu, też zrobić tą, tą pracę i po prostu posprzątać ten teren. Bo to nie jest tak, że my w ogóle jesteśmy pozbawieni w życiu oczekiwań. Zawsze czegoś się spodziewamy. Z jakiegoś powodu tylko nasz mózg może jest tak, powiedzmy, skonstruowany, że spodziewamy się gorszego czegoś, tak? Spodziewamy się zagrożenia, spodziewamy się i, i, i jesteśmy w tym takim nastawieniu takiej czujności, tak, do działania.
Mhm. Mhm.
Ale uczymy się też spodziewać się najlepszego.
Mhm.
Uczymy się, czy przyzwyczajamy siebie, przyzwyczajamy nas, na nasz własny system do tego, żeby się spodziewać coraz y, częściej dobrych rzeczy, bo dlaczegoż nie miałoby się nam po prostu dziać dobrze.
Mhm.
Natomiast wracając jeszcze do tego właśnie zaklętego kręgu i odczarowywania, jak już sobie posprzątamy tę historię, e, pozwolimy sobie na taką szczerość ze sobą, na wyrażenie, tak, w tych sytuacjach czułam się źle, czułam się źle ze sobą, czułam się źle z tej, tej sytuacji, miałam takie, takie emocje, puszczam to, pozwalam temu odejść, zostawiam to, bo to mi nie służy, to wtedy, powiedziałabym, uwalniamy ogromny ładunek energetyczny i mamy, który gdzieś tam w tych wielu sytuacjach utknął.
Który utknął w tamtych sytuacjach, tak. Zabrał nas tam, do tamtej przeszłości.
I możemy z, tak, i zyskujemy, zyskujemy
Mhm. No lekkość, wolność, siłę, tak.
lekkość i siłę, wolność do kolejnego działania.
Do...
Natomiast myślę, to jeszcze jest ważne na przyszłość, żeby spodziewając się jakiegoś rozwiązania, jakiegoś scenariusza, jakiejś odpowiedzi, żeby też za mocno się do tego nie przywiązywać, bo to właśnie powoduje to rozczarowanie.
Hmm. Hmm.
Tak?
Mhm.
Nasze osobiste doświadczenie pokazało nam już wielokrotnie, że ym, nawet jeżeli czasem było coś nie po naszej myśli, to prowadziło nas do dużo lepszych, do rozwiązań, których nawet nie braliśmy pod uwagę.
Wtedy nie widzieliśmy tego na krótką metę, ale z perspektywy czasu okazało się to jakby zbawienne i
Tak. To, to podam taki przykład z zupełnie początków naszej znajomości, że nie dostałam się na kierunek studiów, który sobie wymyśliłam. Dostałam się na inny kierunek studiów
na którym ja już studiowałem.
i w ten sposób się poznaliśmy.
<laughs> Więc
A było takie rozczarowanie, prawda?
było, było.
Zdając, zda, kiedy zdawałaś.
No.
Mhm.
Także taka anegdota tutaj nasza prywatna, ale myślę, że macie też takie swoje doświadczenia.
Mm.
Więc odczarujmy rozczarowanie i nie pozwólmy, żeby rozczarowanie zaczarowywało nas negatywnie i miotało nami.
I miotało nami. Mhm.
I ja zawsze zapraszam do takiej dużej szczerości ze sobą, ze swoimi emocjami, bo emocje trzeba zobaczyć i trzeba się przyznać, że się źle czuliśmy. Nie ma też, nie można też udawać, jakby spychając na boki, zamiatając pod dywan pewne rzeczy, ale jak już staniemy w tej prawdzie i to zobaczymy, to to, co właśnie tutaj już padło, czy mówił Robert, wolność, wolność, wolność wyboru, to jak ja chcę w następnym sytuacjach.
Mhm. Mm. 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 Tyle na dziś.
Ja chcę. Tyle na dziś.
Tyle na dziś.
<laughs> Mam nadzieję, tak.
Jesteśmy znowu bliżej siebie.
Tak. I mamy nadzieję, że, że wy również, że każdy z was też. I że właśnie, no, czarujmy to życie w takich, w takie, w takie obrazy, w taką, w takie odsłony, które, w których będziemy się czuć
Wolniejsi.
wolniejsi. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.